Czy wy kiedykolwiek chcieliście skoczyć ze spadochronem? Bo ja zawsze. I dzisiaj będziemy skakać ze spadochronem w Robloxie. Zobaczcie to, jak ja lecę. Jest! O nie! Hej, ja zapomniałem spadochronu, nie! Ja zaraz upadnę. Au! Ała, ała! O, wpadłem do wody, au! O, ale się połamałem strasznie, hej! Co ja się połamałem? Dostałem za to osiem tysięcy dolarów? Widzowie, ja właśnie połamałem dziesięć kości, dostałem za to osiem tysięcy dolarów. Dobra, może jednak dobrze, że zapomniałem tego spadochronu, bo teraz to będę sobie zarabiał. Zobaczcie, jak skaczę z góry i łamię wszystkie kości. O, lecę w dół, lecę w dół na tą skałę, au! O, widzę na biało wszystko, oj, ale spadam powoli na dół, się turlam, dobra. Połamałem czternaście kości, dostałem za to dwanaście tysięcy, dobra. To już naprawdę kupa kasy, widzowie. Skoczmy może tym razem na drzewo i zobaczymy, czy na drzewie połamiemy sobie jakieś kości. A, oj, nawet nie trafiłem w to drzewo, ale jestem słaby, oj, ale wpadłem, oj, teraz na piasek i do wody na sam dół. Za ten skok zarobiliśmy dziesięć tysięcy dolarów. Hej, zobaczcie, możemy zmieniać mapy, zobaczmy to. Wow, możemy upgrade'ować mapy, żeby skakać z wyższej wysokości. O matko, ale to będzie wysoko. Zobaczcie, tu jest nawet U F O za piętnaście milionów. Ojeju, za sto pięćdziesiąt milionów jest najwyższy poziom. Wyobraźcie sobie, ile kości połamiemy skacząc stamtąd. Dobra, ale zobaczcie to. Mogę kupić następny poziom, drugi za dwadzieścia pięć tysięcy dolarów. Kupmy go i zobaczmy, gdzie się pojawimy. O wow, zobaczcie, dobra, teraz jesteśmy o wiele wyżej. Wtedy skakaliśmy stamtąd, to jest tak niziutko, a teraz skaczemy z takiej dużej wysokości, że teraz to połamię tyle kości i zarobię masę pieniędzy. O nie, potknąłem się i spadłem. Okej, mogę się obracać w locie. Au! Ale wylądowałem, o, jeszcze na drzewo, koniec. Zobaczcie, nawet szpaga zrobiłem na samym dole i teraz leżę i nic nie mogę zrobić, bo połamałem aż trzydzieści kości, ale za to zarobiłem aż dwadzieścia tysięcy. Pobiłem mój rekord pobitych kości i do tego skręciłem jeszcze osiemnaście stawów. Skaczmy dalej, żeby zarobić jeszcze więcej pieniędzy i odblokować nowe levele. Zobaczcie to. Ja chcę naprawdę skoczyć z tej góry lodowej, stamtąd to połamię tyle kości, że to szok. Lecę! Lecę w dół, okej, celuję w tą skałę, obym trafił w skałę, bo wtedy połamię dużo kości. Au, głową dostałem, o, i teraz jeszcze chciałem, o, jeszcze wylądowałem na skale na samym dole. Ale połamałem tylko osiemnaście kości, oj, to naprawdę słaby wynik. Mogłem połamać o wiele więcej. Zobaczcie, ile kosztuje następna mapa. Następna mapa kosztuje aż sto tysięcy, dobra, muszę się postarać, żeby tyle zarobić. Lecę w dół i łamię wszyściutkie moje kości. Zobaczę, jaki będę miał mój rekord. Dobra, gdzie teraz może by celować? Dobra, celuję na sam dół. Wtedy powinien chyba połamać jak najwięcej, chociaż nie wiem. Dobra, lecę, robię fikołki w locie, zobaczcie to i na piasek. Oj, do wody! O nie, zobaczcie to! Jednak to była najgorsza taktyka, bo nie połamałem ani jednej kości. I przez to zarobiłem tylko osiem tysięcy. Dobra, to było naprawdę słabe. Ludzie, ja nie wiem, jak ja mogłem tak słabo skoczyć. Wow, teraz zobaczyłem, że na drugim poziomie odblokowaliśmy ulepszenie fajerwerki. Zobaczmy, co to robi. Dobra, skaczę i aktywuję fajerwerki. Wow, zobaczcie, jak wysoko poleciałem. O, jeszcze mnie wyrzuciło gdzieś w bok. O nie, co się ze mną stało? Ja jestem na granicy mapy i za chwilę chyba zaraz z niej wylecę. Tu jest jednak jakaś bariera i za chwilę uderzę w ścianę. Zobaczmy.
Au! dwadzieścia osiem kości i jeszcze raz au! trzydzieści cztery kości, dobra. Czy jeszcze gdzieś dolecę? Nie, no już sobie tutaj poleżę na tej trawce. Dobra, trzydzieści cztery kości, zobaczmy, ile zarobiliśmy. dwadzieścia dwa tysiące, okej, nowy rekord. Te fajerwerki są naprawdę dobre, ale wiecie co? Wydaje mi się, że ja powinienem odpalić je tam na samym dole. Ale no niestety nie mogę ich użyć, bo zobaczcie, one mają aż dziesięć minut cooldownu. Okej, spadam znowu w dół. Gdzie tym razem może uderzę? O, w to drzewko może? W to drzewko? Nie, no nie trafiłem w to drzewko, ale słaby skok. O nie, jak ja chcę zarobić na drugą mapę, jak ja tak słabo skaczę i zobaczcie, teraz leżę i się opalam, ale słaby skok. Mam już osiemdziesiąt pięć tysięcy, dobra, tylko jeszcze piętnaście tysięcy i będzie nowa mapa. Nowa mapa, nadchodzę, zobaczcie to, jak ja lecę. Uderzę w tą skałę, na skałach się chyba łamie najwięcej kości i zobaczcie, o, i połamałem sobie nogi. O, i jeszcze wpadłem w drzewo. trzydzieści trzy kości połamane, zobaczmy, czy zarobię więcej niż piętnaście tysięcy. Nie no, tylko dwanaście, naprawdę jaki słaby skok. Musimy na szybko zarobić dwa tysiące, to zobaczcie. Lecę sobie tutaj i uderzę może sobie o... Tutaj w tą skałkę. Ała! Oj, cały mam ekran biały. Au, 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 ale dostałem. Dobra, dwanaście kości, zobaczmy, ile zarobię. jedenaście tysięcy, okej. To mi pozwoliło na zakup nowej mapy. Zobaczcie to, kupujemy mapę za sto tysięcy. Ale teraz będę skakał, widzowie. Proszę, powiedzcie mi, że to jest ta mapa lodowa, ja tak chcę z niej skoczyć. O nie, to jest ta mapa taka wysoka, tutaj taka brązowawa, okej. No dobra, wtedy skakałem stamtąd, teraz skaczę stąd. Zobaczcie, to jest już naprawdę wysoko. Gdzie celujemy, widzowie? Może wpadniemy w te oskałki i potem spadniemy tam o na sam dół. Dobra, to będzie chyba naprawdę świetne i pomiemy przy tym masę kości. Zobaczcie to, jak ja lecę na te skały. Lecę. Au, pierwsze uderzenie. czterdzieści pięć kości za pierwszym uderzeniem. O wow, to jest mój rekord. I jeszcze drugi raz pięćdziesiąt cztery kości i wylądowałem w wodzie. Za ten skok zarobiłem aż dwadzieścia pięć tysięcy. No dobra, to całkiem dużo. A jest tu może jakiś sklep? Tak, tu jest jakiś sklep. Wow, możemy kupować ulepszenia. Dobra, kupię poziom wyskoku, ulepszę go, żebyśmy skakali jak najwyżej. No wtedy połamiemy jak najwięcej kości chyba. Dodatkowo kupię ulepszenie, które zwiększa nam kasę za każde złamanie, za każde skręcenie i do tego jeszcze naszą odbijalność. Teraz to się będziemy odbijać jak piłeczka i łamać przy tym masę kości. Dobra, zobaczmy, co nam dadzą te ulepszenia. Wtedy zarabialiśmy jakoś dwadzieścia tysięcy i skakaliśmy słabo. Teraz jak skaczemy, tak szczerze to dalej słabo. Nie wiem, po co kupiłem to ulepszenie, skoro to jest takie słabe. Zobaczmy, czy odbijam jak piłeczka. Okej, lecę skałki. Ale teraz zarobię pieniędzy, już to widzę, okej. Ląduję. U, siedemdziesiąt dziewięć kości, o matko, te ulepszenia są naprawdę świetne, zobaczcie, to teraz drugi raz, sto pięć kości, to jest niemożliwe, trzeci raz, okej, teraz nic nie pomem i na samym dole jeszcze dwie kości i do baseniku, jak zawsze. To jest nasz totalny rekord, czterdzieści tysięcy i sto siedem kości złamanych, o matko jedyna, ile połamaliśmy kości. Hej, te ulepszenia są chyba naprawdę wartych pieniędzy. Kupię jeszcze, żebyśmy mieli szybciej te fajerwerki, bo one się nam przydadzą. I jeszcze to na łamanie kości i to na skręcenia. To są naprawdę dobre zakupy. Teraz to zarobimy jeszcze i jeszcze więcej. Pamiętacie? Wtedy było sto siedem kości. Czy dam radę dobić do dwustu? Zobaczę. Ta taktyka na skakanie na te skałki jest chyba najlepsza, bo wtedy łamię od razu masę kości. Okej, zobaczmy to. Au! trzydzieści dziewięć, no dobra, to był słaby skok, ale może za drugim razem będzie troszkę lepiej poprawka, zobaczmy. Oj, nawet nie trafiłem w skałę, czterdzieści cztery, w skałę sześćdziesiąt trzy, okej. To może nie był najlepszy skok, ale trochę kości połamaliśmy i trochę zarobiliśmy. Więc dobra, spróbujmy jeszcze raz, znowu lecę na te skałki, bo jak na razie to wychodzi nam najlepiej. Okej, zobaczmy, ile tym razem zarobię. Oby było już sto tutaj, błagam, zobaczmy.
trzydzieści siedem, ale słabo. Ojejku, co się dzieje? Druga skałka, pięćdziesiąt i trzecia skałka, jak jestem rozpędzony. O nie, tak, skałka, sześćdziesiąt dziewięć, okej. siedemdziesiąt trzy. Dobra, to jest naprawdę okej. Jeszcze na koniec dostałem tym malusieńkim kamieniem. siedemdziesiąt pięć kości złamanych. Hej, jak ja wtedy to zrobiłem, że połamałem aż sto kości? Dobra, wtedy to był jakiś mój rekord, nie wiem, jak ja to zrobiłem. Koczmy i zobaczmy, ile kosztuje następna mapa, bo już mam dość skakania na tym słabym terenie i bym chciał bardzo poskakać sobie z tego lodowego. Uderzmy w tą skałę. Wow, po tej jednej skale dostałem aż sto czterdzieści cztery połamania. O wow, sto czterdzieści pięć, dobra. To jest nasz nowy rekord, a uderzyłem tylko w jedną skałę. czterdzieści sześć tysięcy, dobra, to jest nasz nowy rekord. Bardzo bym chciał skoczyć z tej lodowej krainy, bo wtedy bym się czuł jak skoczek narciarski. A teraz na razie skaczę z jakiegoś brązowego biomu. O matko, dobra, on jest trochę słaby. Muszę wymierzyć i uderzyć w jakąś skałę, bo jak widzieliście, to jest chyba najlepszy patent. Jednak ten patent na skakanie stąd jest słaby. Dobra, lecę, zobaczcie to. Albo może na drzewo, zobaczmy, ile dostaniemy za drzewo. Może uderzę w to. Nie, jednak nie uderzę, tylko w trawę. Oj, osiem kości. osiem kości, jedenaście. Matko jedyna, to był nasz najgorszy skok w historii. trzynaście kości, jak mogło tak nam słabo pójść? Dobra, aż mi jest wstyd za ten skok. Do tych skałek tam na dole jednak nie dolecę, więc najpierw muszę uderzyć w tą i liczyć, że upadnę na jakąś z tych, bo wtedy to dopiero połamię tyle kości, że to hit. Okej, pięćdziesiąt dwa i może w tą dużą skałę tutaj, ale uderzę. Au, sześćdziesiąt cztery, okej, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem. W porządku, w porządku. Dobra, zobaczmy, ile kosztuje następny level, bo ja mam dość skakania z tego poziomu, bo on jest bardzo słaby. dwieście pięćdziesiąt tysięcy, dobra, trochę się napracuję, żeby na niego zarobić, ale chyba będzie warto, zobaczcie to. Lecę dalej, dobra, wyskakujemy tutaj i na początku spróbuję tako lekutko upaść. Okej, połamałem tylko cztery kości, żeby się rozpędzić i zobaczcie to, to jest chyba najlepsza taktyka, bo teraz jak uderzę... O nie, dobra, to jest tak słaba taktyka. Ja bardzo głupio mówię, to jest słaba taktyka, nie róbcie tak. Tylko trzydzieści osiem kości, ale słabizna. Ale wydaje mi się, że ta taktyka ma potencjał, tylko że uderzyłem na końcu w złą rzecz. Zobaczcie to. Spróbuję tutaj na początku tak leciutko tylko się uderzyć. O tak, dwadzieścia trzy, żeby teraz się rozpędzić i uderzyć w jakąś skałę. O, na przykład tą właśnie. Wow, sto cztery kości, zobaczcie, ja nic nie widzę, ale piszczy mi w uszach. Wow, widzowie, ja nic nie widzę, co się stało? Połamałem sto kości i zarobiłem sto dwadzieścia tysięcy! Nie, dobra, to jest niemożliwe, to jest najlepszy skok w historii. Dzięki temu skokowi możemy kupić nową mapę, zobaczcie tylko to. Nową mapą nadchodzę, zobaczcie, błagam, oby to była już ta lodowa, błagam, błagam, błagam. To jest następna brązowa. Czy ja dobrze widziałem? Wow, jakaś drabina. Czy ja mogę za darmo się wspiąć na lodowy level i oszukać trochę? Tak, chyba mi się uda. Zobaczcie, widzowie, jakim jestem wspinaczem, jak ja dzielnie się wspinam po tej drabinie, zobaczcie na mnie. Za darmo wejdę na lodowy level i zarobię tyle pieniędzy, że to szok. Dobrze, inni ludzie o tym nie wiedzą, tylko ja. O, zobaczcie, to jestem tutaj, widzowie. Tak, wejdę... O nie, nie! Admin gry mnie chyba złapał, że oszukuje i mnie wycofał tutaj, ale słabo, a chciałem tylko tak sobie leciutko oszukać. No dobra, no niech ci będzie. Lecę tą moją taktyką znowu, bo może znowu straciłem przytomność tak jak wtedy i zarobimy sto dwadzieścia tysięcy. Dobra, na początku leciutko i się przygotować na jakiś mocarny upadek, który nas połamie, jak nie wiem.
Ała! Oj, ale słabo, ale słabo. Wiecie, czemu tak słabo teraz poszło? Bo nie uderzyliśmy w skałę i połamaliśmy tylko dwadzieścia siedem kości. Dobra, ale słabo. Musimy na początku upaść leciutko. Albo nie, widzowie, nowa taktyka. Po prostu lecę z górki na pazurki. Lecę idealnie na tą skałę i już bez żadnego zatrzymywania się połamię wszyściutkie kości. Zobaczcie to! Nie, tylko nie trawa, tylko trzynaście kości, ale trochę mam biały ekran. Okej, dobra, się połamałem. dwadzieścia tysięcy, ale słabo. Najlepsze są te skoki, gdzie ja tracę przytomność i wszystko jest białe. Muszę jakoś tak wylądować na tej skale, żeby tak było. Dobra, lecę jeszcze raz, celuję w tą oto skałę tutaj, w tą o tutaj. Zobaczcie, czy w nią trafię. Błagam, błagam, jest tak blisko. Nie no, nie trafiłem. Cztery kości połamane. Ej, zobaczcie, tutaj jakaś laska pływa w basenie zamiast łamać kości. Hej, ty wiesz, że dostajesz pieniądze za łamanie kości? Ona chyba o tym nie wie i nie chce zarobić pieniędzy. No dobra. Ostatnia próba tą nową taktyką na wycelowanie w tą jedną skałkę. O, ale jak trafimy już? Oj, to widzę, wydaje mi się, że rozbijemy bank. Tak, chyba trafiliśmy. Oj, nie, nie trafiliśmy. Jednak dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć. Słabizna, słabizna, widzowie. Wróćmy może do naszej starej taktyki, gdzie tutaj właśnie tak uderzaliśmy leciutko i potem się rozpędzaliśmy i uderzyliśmy bardzo mocno. A, przypomniało mi się, my mamy jeszcze fajerwerki. Dobra, teraz na samym dole użyję fajerwerki i zobaczcie, jak dostaniemy. Oj, się rozpędziłem nieźle całkiem, trzydzieści i teraz poprawka, i teraz poprawka, tylko że w skałę, w skałę, błagam. Oj tak, uuu, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, trochę słabo, nie najgorzej, czterdzieści trzy. A, ja zapomniałem, że powinienem w ogóle fajerwerkę użyć, no dobra, teraz ją użyjemy. To wiecie co, jak używamy fajerwerkę, to po prostu skoczę tako, z górki na pazurki i heja, lecimy. Fajerwerka przygotowana, używam ją w górę. Dobra, wow, o, o matko, ja nic nie widzę, bo się odbiłem. O, au, jeszcze się odbiłem, au, au, jeszcze wylądowałem na trawie. Hej, co się dzieje, widzowie, ile jakoś połem? sto trzydzieści tysięcy! Za to, że straciłem przytomność, ile kasy, o matko jedyna. Mam już dwieście pięćdziesiąt tysięcy, to jest kupa kasy. Za chwilę zobaczę, ile potrzebuję na nowy level. Ta fajerwerka nam tyle zarobiła, że to hit, ona jest naprawdę świetna. Dobra, celujemy w tą oskałkę, zobaczymy, czy trafimy. Hej, chyba trafimy, chyba trafimy. U, dwadzieścia, trzydzieści, ale dobra, słabo, słabo, słabo. Zobaczę, ile chociaż ona kosztuje. Dobra, ile kosztuje ta lodowa mapa? Pół miliona, no dobra, na razie nas nie stać, więc chyba po prostu kupię ulepszenia, bo te ulepszenia naprawdę dużo dają. Kupię bardzo dużo ulepszeń do złamań i do skręceń, bo one nam dają naprawdę dużo. Wydałem wszystkie nasze pieniądze, dosłownie wszystkie, na te ulepszenia. Oby to nam coś dało, no dobra, zobaczmy to. Nasza najlepsza stara taktyka. Tutaj spaść leciutko. Okej, leciutko, tak, żeby połamać tylko bardzo mało kości, trzy kości. Oj nie, dobra, dobra, to był słaby skok. siedemnaście, albo może teraz będzie poprawka w jakąś z tych skałek. Oj tak, w tą skałkę błagam, nie, no nie trafiłem. trzydzieści jeden, kurczę, ale słabo, kupiłem tyle upgrade'ów i tak słabo nam poszło. Widzowie, wiecie co zobaczyłem? Że tam, gdzie jest ta fajerwerka, to możemy też użyć jakiejś innej supermocy, jakaś dart jeden. Dobra, zobaczmy, co to robi. Aktywuję to.
Okej, to nic nie zrobiło nam chyba. To nam chyba nic nie dało. Co za słabo supermoc, dwadzieścia trzy kości. I teraz poprawka w tą gigantyczną skałę. O trzydzieści pięć, o i trzydzieści dziewięć. Dobra, ale dosyć słabo, dosyć słabo, bardzo, bardzo słabo. Tylko trzydzieści tysięcy zarobiliśmy, a wtedy zarobiliśmy sto dwadzieścia tysięcy. Nie no, muszę jakoś uderzyć tak, żeby znowu stracić przytomność. Może admina nie ma i zdążę wejść tutaj na górę i skoczyć z tej góry, zanim on się skapnie. Żebym zarobił jak najwięcej pieniędzy, stracił przytomność i połamał masę kości. Dobra, jestem tutaj, nie ma admina. Jestem praktycznie na lodowym poziomie i admin mnie jeszcze nie zobaczył, więc dobra, skaczę. Lecę, lecę z górki, lecę, bo chcę, widzowie. Au, ała, czternaście kości na wyprostowane nogi w ogóle spadłem. Dobra, teraz lecę i uderzę w jakąś skałę. Ale jestem rozpędzony, ale uderzę mocno. Ała, dwadzieścia pięć. Nie no, to był nasz najgorszy skok, naprawdę. Ej, mam teraz pomysł, może teraz skoczę z taką kamerą, że ja widzę, co się dzieje. Dobra, uwaga, ale teraz dziwnie jest. Okej, skaczę, lecę w dół. O matko, ja się obracam w locie, nawet nie widzę, gdzie ja ląduję, widzowie, gdzie ja jestem, ale się kręcę. Au, au, połamałem kości, pięćdziesiąt dziewięć kości, au, au, ale lecę, ja spadam, widzowie, au, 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 gdzie ja jestem, gdzie ja jestem w ogóle, au. Jestem na jakiejś trawie, się turlam po trawie, ała, widzowie, siedemdziesiąt kości. Dobra, to jako tako słaby skok. Ej, wiecie co? Jest tutaj ten płotek i może on jest nie bez powodu, bo może z niego spróbuję skoczyć. Okej, wchodzę na płotek i lecę z górki na pazorki na sam dół. Zobaczcie. Ej, może spróbuję uderzyć głową, bo wtedy może stracę przytomność. Patrzcie, jak lecę głową. Oj, tak, to trochę zadziałało, bo widzicie, mam biały ekran. I jeszcze raz. O, dwadzieścia dziewięć kości. Dobra, to był słaby skok, ale plan był dobry. Trzeba upadać na głowę, bo wtedy się traci przytomność. Dobra, dobra, tym razem skoczę na głowę, ale o tutaj spróbuję tutaj skoczyć na głowę, to jest naprawdę dobry, dobry skok. Hej, no ja spadłem na głowę, jak to nie straciłem przytomności? Dobra, no to runda druga, teraz spróbuję tutaj spaść na głowę, zobaczcie, czy mi się uda. Oj nie, nie spadłem na głowę, czterdzieści kości. Nie najgorzej, nie najgorzej, okej. No lecę jak nie wiem i trafię głową. I głową. Oj, no co jest, co się dzieje, czemu ja nie tracę tej przytomności? Może teraz tracę przytomność? Uuu, trochę miałem rozmazany ekran. Uuu, dziewięćdziesiąt kości. Dobra, to był dobry skok. Ale widzowie, ja mam tylko sto pięćdziesiąt tysięcy, a potrzebuję aż pół miliona, żeby dostać się na nową mapę. Wiecie co, widzowie, mam pomysł. Oszukam i kupię za Robuxy podwojenie ilości połamanych kości. To nam na pewno pomoże. Okej, kupione, dobra. Teraz lecimy i łammy wszystkie kości. Zobaczymy, ile teraz uda nam się połamać najwięcej. Zobaczmy, czy damy radę połamać te kości. Lecę tutaj. Okej. I na główkę, i na główkę. Hej, au, trzydzieści jeden. Ej, dosyć słabo, tak szczerze. trzydzieści dwa. I teraz tą skałę, ale się połamiemy, ale się połamiemy. osiemdziesiąt osiem i jeszcze raz na trawkę. Ała, dziewięćdziesiąt. Jak na to, że kupiliśmy podwojenie kości, to tak szczerze trochę słabo, no dobra. Wydaje mi się, że powinniśmy mieć po dwieście połamanych kości, skoro kupiliśmy to ulepszenie. No ale dobra, skaczmy dalej, skaczmy dalej, w końcu się uda połamać wszystkie kości, stracić przytomność i w ogóle zarobić masę pieniędzy. Okej, odbiłem się od skałki i teraz na trawkę. U, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt dziewięć i jeszcze raz w te oskałki.
I raz. Wow, okej, udało nam się prawie sto kości połamać. Ale widzowie, no ja w tym tempie to nie zarobię. W tym tempie to ja nie zarobię na tą nową mapę. Na moją wymarzoną lodową mapę. Błagam, tylko jeden skok na tej mapie by mnie tak uszczęśliwił. Dobra, zobaczcie to, za minutę będziemy mieli fajerwerki. Pamiętacie, wtedy straciliśmy przytomność i zarobiliśmy aż sto dwadzieścia tysięcy dzięki tym fajerwerkom. One są naprawdę świetne i bardzo nam pomagają. Ale zanim to, to zobaczmy, bo może uderzymy w tą kość. Wow, uderzyłem w tą skałę i mam połamanych aż sto trzydzieści dwie kości. Au, i jeszcze tutaj, jeszcze tutaj sto trzydzieści sześć, dobra. Mój nowy rekord sto trzydzieści osiem połamanych kości. Ale widzicie to? Zarobiliśmy tylko trzydzieści tysięcy, bo nie straciliśmy przytomności. To jest najwięcej cenione, jak tracimy przytomność. No dobra. trzydzieści sekund do fajerwerek i wtedy to dopiero się połamiemy. Okej, robię parę salt. Teraz jeszcze tutaj się obrócę i uderzam. Oj, ale uderzyłem głową i jestem trochę zamroczony. sto czternaście kości, dobra, całkiem dobry wynik, trzydzieści tysięcy. Potrzebujemy aż pół miliona na lodową mapę. No dobra, jeszcze parę skoków i w końcu spełnię moje marzenie. Dobra, zobaczmy, gdzie wyląduję. Nie, no nie mów, że w wodzie. Ty, połamałem zero kości, zero kości, zero skręciłem. Czysto teoretycznie to jest mój najlepszy upadek, bo dosłownie nic mi się nie stało, a skoczyłem z takiej wysokości. Mamy fajerwerkę, widzowie, dobra, mam plan. Lecę na sam dół, uderzam jak najmocniej i wtedy odpalam fajerwerkę. Oj, dobra, i teraz aktywuję fajerwerkę i zobacz, jak nas wyrzuciło. I jeszcze w ścianę, uuu, siedemdziesiąt siedem. I teraz będziemy się trochę może odbijać. osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć, okej, jeszcze trochę salt i teraz tą skałkę sto dwa i jeszcze może tutaj. Okej, sto dziewięć i w drzewo na koniec sto piętnaście kości, sto osiemnaście. Okej, nie jest najgorzej, nie jest najgorzej, nie jest najgorzej, tak szczerze. Jeszcze tylko sto piętnaście tysięcy i będę na tej lodowej mapie, to będzie takie świetne. No dobra, skaczemy dalej. Ale teraz uderzymy, ale teraz uderzymy. Uuu, sto dwie kości i znowu mam biały ekran. No dobra, zobaczmy. trzydzieści tysięcy, okej, jeszcze tylko siedemdziesiąt tysięcy, widzowie! O, ale uderzyłem, cały mój ekran jest niebieski tym razem, coś się dzieje. sto siedem kości, bo jeszcze jedna skała i teraz jeszcze jedna skała, sto jedenaście kości połamanych i miałem jakiś niebieski ekran, co to się stało, ile za to zarobię, bo to był całkiem niezły upadek. sześćdziesiąt trzy tysiące dostałem aż za to, dobra, najwięcej jest cenione to białe, jak teraz przytomność, a to niebieskie też trochę zarabia nam, bo dostaliśmy teraz sześćdziesiąt tysięcy, więc to jest też całkiem dużo, ale zobaczcie, to brakuje nam tylko siedem tysięcy, więc teraz skaczę sobie tak o nagłówkę i ile dostanę za to? Dobra, już nawet chyba nie muszę dolatywać tam na dół. I tak, dostaliśmy dwanaście tysięcy. Zobaczcie to. Widzowie, chyba w tym momencie kupuję lodową krainę. Błagam, powiedzcie, że to jest lodowa kraina, bo ja już mam dość. Tak, widzowie, to jest lodowa kraina. Zobaczcie, to spełniłem swoje marzenie i jestem na lodowej krainie. Dobra, skoczmy w dół i zobaczmy, ile zarobię skacząc z tej lodowej krainy. Ja cały czas marzyłem o tym, bo chciałem być jak skoczki narciarskie i skoczyć z lodowej góry. Wow, jak ja jestem wysoko, co to się dzieje? Obym tylko trafił w jakąś skałkę, błagam, błagam, błagam. Taka ła, dwadzieścia osiem kości, no dobra, ta góra lodowa nie jest najgorsza. Ale spełniłem moje marzenie i to się najbardziej liczy. Zobaczcie, jak wylądowaliśmy z głową w piasku. Widzowie, w tym odcinku połamałem naprawdę masę kości I za to zarobiłem też bardzo dużo dolarów. Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i jakiś miły komentarz, naprawdę, bo to bardzo pomaga, bo Maciuś dopiero zaczyna z YouTube'em. I jeżeli chcecie zobaczyć odcinki z moją przyjaciółką, to napiszcie to w komentarzu, bo one będą o wiele lepsze i o wiele śmieszniejsze i o wiele fajniejsze, bo będzie to moja przyjaciółka, widzowie, to będzie naprawdę świetne. Ja się z wami żegnam i do następnego, widzowie, pa pa!